Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w grze WarZ. Mm, tak jest, jest to gra WarZ. Mm, pisałem w opisie kanału, że będę nagrywał e, momen-, momenty, wrzucał na kanał, jakieś tam momenty z gry. I właśnie to zrobiłem. E, ogólnie jest to nagrany taki, ten pierwszy odcinek to będzie taki test, bo chciałem sprawdzić, czy mi nie będzie zacinało podczas nagrywania. Jak widać, e, no, chodzi ładnie, momentami się tam parę razy zetnie ewentualnie, ale tak to widzicie, że mm, ładnie chodzi, nie ma żadnych tutaj takich większych lagów, z czego się naprawdę cieszę. Mm, ale miałem ogólnie włączoną przeglądarkę i miałem Skype'a włączonego, więc wydaje mi się, że jakbym wyłączył jeszcze to, to o wiele ładniej by mi chodziła gra. O wiele lepiej. E, a więc tak, komentarz nagrywam osobno, mm, czyli teraz oglądam filmik i mówię do filmiku praktycznie. E, no i co mogę powiedzieć jeszcze? No ogólnie wybieramy się do takiego fajnego miejsca, gdzie można znaleźć białą broń, dużo białej broni. E, chodziłem tam często i znajdowałem tam maczety, co mi się przydawało do dalszej gry. Co tam mogłem też znaleźć? No, tam znalazłem też ile razy jakiś antybiotyk, bandaże, jakieś tam jedzenie, wodę. No, ogólnie fajne tam można na początek, jak ktoś się tutaj mm, pierwszy raz będzie grał i się tu pojawi, no to warto tam iść, bo tam raczej dużo osób nie chodzi. A fajne można naprawdę na początek, fajne takie przedmioty zdobyć, które pomogą nam przetrwać. Hmm. Właśnie tutaj w tym momencie mnie wywaliło z serwera. O, jak widzicie. Właśnie mi się wydaje, że to jest spowodowane tym, że miałem tego Skype'a włączonego i przeglądarkę. Okej, i tutaj już doszłem do tego miejsca. Zobaczcie. Tutaj się jeszcze rozglądałem, czy nikogo nie ma. Na wszelki wypadek, jakby ktoś był, no to bym wyciągnąłem czwórkę i bym postarał się go zabić, ale jak widzicie, nikogo tutaj nie zauważyłem, więc poszedłem dalej. Dupę zrobiłem z jednej strony, bo się nie odwróciłem za siebie, a mógł mnie ktoś śledzić, ale na szczęście nikt mnie nie śledził. No i jak dojdziecie tutaj, to zobaczcie, jak łatwo można tutaj wejść, omijając zombiaki. Zombiaki w... tutaj w tej, jak się to nazywa?
W tej szopie tutaj, czy co to jest, jakiś budyneczek taki, to tutaj zombiaków w nim w środku nie ma, bynajmniej ja ani razu nie spotkałem, żeby tam był zombiak w środku. Zazwyczaj yy, zombiaki stały po bokach, a tutaj było łatwe, łatwo udostępnione przejście. Wystarczyło iść na kucka, żeby mnie nie usłyszały. Ja tutaj przeszłem hardkorowo, ponieważ nie widziałem nigdzie zombiaków i też z jednej strony myślałem, że ktoś tutaj już był, ale nikogo nie było. Jak widzicie, znalazłem Krugera dużego i małego, bynajmniej ja tak to zwię. Mm, tak, tam dalej znalazłem y, tego baseballa tam z kolcami, z gwoździami. Nie wiem, jak się to nazywa. I ogólnie zdziwiłem się, że znalazłem tu w ogóle jakąś broń, jakiś pistolet, bo zawsze jak tu chodziłem, to już wspominałem o tym, że znalazłem zawsze białą broń, antybiotyki, jakieś tabletki, ewentualnie jedzenie, picie. Więc naprawdę się zdziwiłem. I jeszcze tutaj patrzę, to M cztery. No pięknie, mówię. Wiadomo, M cztery, takie wiecie, możecie powiedzieć, że taka se, nie? Ale naprawdę przydaje się, mm, bo później jak, nie, jak zginiemy, stracimy powiedzmy przedmioty, albo zdążymy je schować do globalnego ekwipunku, no to mamy właśnie później, mm, no później tą bronią. Więc y, jak zginiemy później, no to będziemy mieli, sobie odkładali tam broń, chowali, magazynowali bronię. Będziemy tak chodzili na nowo, bynajmniej ja tak robię. No i tutaj, tutaj co? Tutaj usłyszałem, że zombie biegnie. Na początku nie wiedziałem, czy to do mnie biegnie, czy kogoś goni. Ale zobaczyłem, o, wybiegł zombie tutaj, więc mówię, no, goni mnie. Znaczy biegnie do mnie. To co? Trzeba zabić. Kasa wyleciała, co rzadko wylatywała tutaj kasa, a z zombiaków, ale teraz zauważyłem, że chyba po jakiejś aktualizacji zrobili, że wszędzie może ci wylecieć kasa z zombiaka. Okej, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Jeśli chcecie więcej takich filmików z WarZ, napiszcie w komentarzu. Jeśli wam się podobało, łapkę w górę. Na razie.